Hej, hej, witam Was serdecznie na moim kanale. Słuchajcie, mamy lato, także myślę, że gdzieś tam sobie śmigacie na urlopach, może wieczorem to obejrzycie sobie do jakiegoś tam Pepsi, czy do, czy do kolacji, a może w ciągu dnia. Słuchajcie, ja bym dzisiaj chciał troszkę poopowiadać o, o tym, jak wygląda nasz układ zapłonowy. Słuchajcie, będę mówił o silniku benzynowym. Słuchajcie, geneza w ogóle układu zapłonowego to ona, muszę wam powiedzieć, już trwa yy, praktycznie sto lat temu ten, ten układ zapłonowy został wynaleziony i to wynalazł taki pan, który się nazywał Charles Kettering. I to już on ten układ zapłonowy praktycznie wymyślił w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku, mam tutaj zapisane, także na początku to było tak skonstruowane, że słuchajcie, była to praktycznie cewka zapłonowa, która była zasilana z akumulatora, natomiast te, te, te przerwy, które pojawiały się na świecach, to one były, słuchajcie, wytwarzane przez specjalny tak zwany aparat zapłonowy. To, to był taki centralny, dzisiaj w samochodach tego nie ma praktycznie. To był centralna, ta, centralny taki wałek, który się obracał w kopułce ze stykami. Ja takiego przyrząda nie mam, bo to dzisiaj to praktycznie trzeba mieć albo jakiegoś dużego Fiata czy Poloneza starszego, żeby, żeby coś takiego, słuchajcie, wam tutaj pokazać. No, zasada była bardzo prosta. Trzeba było wytworzyć napięcie najpierw wtórne i to, słuchajcie, dokonywało się na, to, na podstawie tak zwanego przerywacza. Jak pamiętam, on po prostu dokonywał przerw. A może się mylę, bo to ja już nie pamiętam, jak to dokładnie działało. I generalnie cewka zapłonowa chyba była zasilana cały czas. Tam się indukowało, słuchajcie, wysokie napięcie i, i to wysokie napięcie było podawane do naszego rozdzielacza. To, to była taka mm, kopułka y, sprzężona w jakiś tam sposób z układem rozrządu.
No i w tym momencie na tej kopułce, nie wiem, pewnie tego, tego nie, nie widzieliście, ale były takie, takie kiedyś przyrządy, zresztą nieraz mechanicy w starszych wozach to stosują, tak zwane stroboskopy, i na tej podstawie się zgrywało kąt wyprzedzenia zapłonu. Tak to mniej więcej wyglądało. Słuchajcie, różni to się tym z dzisiejszymi wozami, że dzisiaj mamy praktycznie całą cewkę zapłonową sterowaną elektronicznie, czyli wszystkie sygnały są, słuchajcie, podawane z czujników elektronicznych, a nie tak jak to było kiedyś, że odbywało to się mechanicznie. I nawet kręcąc tą kopułką, to praktycznie na tej podstawie ustawiało się kąt wyprzedzenia zapłonu. Były potem jeszcze takie modyfikacje, że już w samej kopułce były tak zwane tak, takie odważniki, słuchajcie, które powodowały, że ten nasz palec albo, albo był przesunięty do tyłu, albo do przodu i w tym momencie na takiej zasadzie dokonywało. No i spadł telefon. Nie mam jeszcze gimbala, powiem Wam, także ok, statyw, słuchajcie, poprawiony, na własną rękę coś tam zrobiłem. Trzyma się lepiej, chyba nie wypadnie. No to jest, to jest zaleta chińskich akcesoriów, które tam gdzieś były zakupione na Allegro. No trzeba sobie jakoś radzić, dopóki, dopóki ten mój kanał się nie rozwinie, no to, to będę jakoś tam się starał łatać jakoś, żeby te filmy w miarę nagrywać jakimś tam sprzętem. Ale wracając, także słuchajcie, do lat osiemdziesiątych to praktycznie wszystkie układy zapłonowe benzynowe to miały tak zwane cewkę, słuchajcie, przewody zapłonowe i palec rozdzielacza. No i z reguły to wyglądało tak, że w zależności od ilości cylindrów, no to tyle mieliśmy, słuchajcie, tam yy, przewodów zapłonowych lub chyba to bodajże było w Maluchu, gdzie były, była cewka i, i były, były bodajże tylko dwa przewody z przerywaczem, ale już dokładnie nie pamiętam, czy to tak było. Musiałbym sobie, może kiedyś tam wam powiem, jak to wyglądało w Maluchu. Także ten, ten system cateringa to się opierał na tym, że tam była jedna cewka zapłonowa i nie wiem, czy tu gdzieś tam, o, gdzieś to mam e, rozrysowany, nie wiem na ile to zobaczę, o, coś tam widać, zobaczcie. Tutaj mamy cewkę zapłonową, ona była zasilana zasilana, słuchajcie, z akumulatora i zobaczcie, tutaj mamy przerywacz, widzicie? Przerywacz do, mas, do masy i tutaj jak w momencie się tutaj nam obracał wałek, to tutaj mieliśmy te przerwy. I na tej podstawie tutaj wytwarzało się napięcie zmienne, bo żeby tutaj z pierwotnego na wysokie cokolwiek było jakieś przełożenie, no to musi tu być, wytworzyć się napięcie zmienne, żeby to jest tak zwany magnetyzm. Pola magnetyczne po prostu muszą być zmienne, żeby one mogły się wzajemnie jakoś tam zaindukować. No i mamy podanie tutaj na tą kopułkę rozdzielacza i potem to wszystko idzie sobie na, na słuchajcie, świecę zapłonową. Także słuchajcie, taka cewka zapłonowa to ona trochę wyglądała podobnie jak kondensator. Miała taki cylindry, cylindryczny kształt, podobny trochę do budowy kondensatora. Miała podobne konektory, z tym, że tutaj jeszcze po środku mieliśmy takie wyprowadzenie na, na centralny, słuchajcie, przewód zapłonowy. No szkoda, powiem Wam, że ja wyrzuciłem niedawno co taki układ. No chyba trochę niepotrzebnie, bo tam miałem właśnie taki, taki, taki typowy przewód zapłonowy starszego typu i mógłbym to Wam pokazać, jak to, jak to wyglądało. No i z tej cewki, tak jak Wam pokazałem tutaj na rysunku, to, to napięcie wysokie sobie tutaj szło do naszego układu, zapło-, przepraszam, rozdzielaczowego, do kopułki rozdzielacza. No i potem na końcu oczywiście przewodem było transportowane do świeczki, no oczywiście tutaj na, e, słuchajcie, na elektrodach. Mieliśmy przeskok iskry, no i praktycznie to była cała, cała, że tak powiem, filozofia, jeżeli chodzi o zapłon. No dzisiaj nie jest tak łatwo już, bo to jest wszystko zasilane, tak jak wspomniałem, słuchajcie, elektronicznie. No i praktycznie diagnoza takich układów była bardzo łatwa, bo, bo można było no, łatwo to sprawdzić, czy, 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 czy w ogóle jest, jest, słuchajcie, Napięcie na świecę, wystarczyło tą świecę sobie wykręcić i słuchajcie, przełożyć, przełożyć masą do obudowy silnika. Było widać, czy mamy, czy mamy napięcie. No i to wszystko odbywało się właśnie na tym, słuchajcie, na naszym aparacie zapłonowym. Potem to taka konstrukcja mniej więcej, słuchajcie, była stosowana do lat osiemdziesiątych. No w tych najwyższych modelach w latach osiemdziesiątych już zaczęto stosować modyfikacje, czyli aparat zapłonowy z tak zwanym, z tym elektromagnetycznym, elektrycznym przyspiesza-, przyspieszaczem zapłonu. No i powoli, powoli zaczęto też, słuchajcie, stosować to, to, to jeszcze kontrolę, słuchajcie, do już w tych, tych układach wtryskowych, czyli, czyli zasilanych do dolotu. W latach osiemdziesiątych zaczęto też czasami stosować czujnik wału korbowego, żeby, żeby bardziej, żeby bardziej, słuchajcie, zoptymalizować ten, ten czas wtrysku. Te proste układy, no to te auta ani nie były, słuchajcie, jakieś trzeba było duże stosować duże, w miarę duże pojemności silników, żeby uzyskać w miarę, w miarę takie przyzwoite moce i przyspieszenia. No i wiadomo, to co mechaniczne nigdy nie będzie tak precyzyjne jak elektroniczne i, no i te autka po prostu piły sobie paliwo, także no te, te stare konstrukcje, one po prostu sobie no wciągały paliwka i to nie mało. Zresztą kiedyś nie było takich tam kryzysów energetycznych, paliwo było tanie. Zresztą ja pamiętam, słuchajcie, no mam tyle lat już, że były czasy, że paliwo było po dwa złote z groszem. Były takie czasy. To dzisiaj nie do uwierzenia, ale kiedyś tak było, lata, lata dziewięćdziesiąte było paliwo poniżej trzech złotych za litr. Także z tym, że trochę inaczej się też zarabiało, to, to nie było te, te tysiące jak dzisiaj, tylko taka, taki, taki realny dochód to było kilkaset złotych, więc te, te dwa złote to też inaczej trochę odczuwało się niż tak jak dzisiaj. Zresztą powiem wam, że jak widzę, na przykład byłem niedawno na takim krótkim wyjeździe gdzieś tam na Kaszubach, jak ile ludzi śmiga, to, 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 to tam prawie osiem złotych, to, to jednak ludzie leją i, i nie patrzą. To także tyle, co ja chciałbym powiedzieć wam na temat genezy układu zapłonowego.
Słuchajcie, także pamiętajcie, układ zapłonowy w benzyniaku to jest sto lat praktycznie i myślę, że diesel też ma podobną genezę. O dieslu spróbuję opowiedzieć w innych odcinkach. I to, co chciałbym Wam jeszcze przekazać, słuchajcie, to ten układ zapłonowy będziemy sobie powoli rozwijać. Ja będę starał się robić jakieś tam materiały, które będą w miarę szczegółowo tłumaczyć, jak działają układy zapłonowe w ogóle w wozach, jak to robi Opel, jak to robi B M W na przykład, jak to robi Audi, czy tam, czy, czy te włoskie takie marki premium, Ferrari, czy, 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 czy tam Maserati, no to w dalszych, w dalszej, że tak powiem, jakiś tam w dalszych odcinkach kanału, gdzie, gdzie trochę ale postaram się kogoś mieć do, do redagowania materiałów, do szukania tego wszystkiego, bo ja po prostu muszę to robić wszystko sam. Także pamiętajcie, układ zapłonowy to cewka, akumulator, oczywiście starego typu, rozdzielacz zapłonu, czyli, czyli, czyli ta, ta, ta kopułka, przewody i świece, no i tam nic więcej nie było. Także w przypadku awarii takiego układu to, to było, to było niewiele, niewiele było do szukania, było raz wiadomo, albo cewka, albo, albo świece, albo kopułka była już zniszczona. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o układy zapłonowe starego typu. Słuchajcie, jak, jak Wam się podobało, to, to dajcie łapę do góry, zróbcie suba mojego kanału, koniecznie róbcie subskrypcję, udostępniajcie te materiały, żeby to tam latało sobie po, po sieci. No i trzymajcie się, do następnego razu, hej.